A potem znów wszystko to rozpierdalają. Wiem, że też ciągle im mało. Chciałam ratować nas, nie zawsze się dało. Chciałam uratować świat, przysięgam, nie zawsze się dało. Nadzieja umiera ostatnia, więc kiedy odejdę, niech ktoś ją przygarnie. Na razie uczę się latać po mieście, gdzie wzroki bywają straszne. Ludzie to sępy, nie mają ogłady. Lubią się kłócić tylko dla zabawy. Dalej mnie jebie nienawiść i dalej mnie jebie układy. Jestem ponad podziałami, jeśli pytasz mnie o sprawę. Moje to rodzina, ziomki, resztę robię dla zabawy. Albo z pasji lub miłości, reszta to tylko o mamy. Inni tylko chcą zazdrościć, brak zasad to nie zasady. Wylosowały się nam różne drogi, wylosowały się nam różne światy. Nie każdy jak ja ma też możliwości, dobrze wiem o tym. Codziennie dziękuję za wszystko, co mam, bo nie wiem, co nastąpi potem. Codziennie dziękuj za wszystko, co masz, bo nie wiesz, co nastąpi potem. Niech to nigdy nie minie, ale jeśli tak, żyj tak, jakby właśnie jutro miał się skończyć twój świat. Niech to nigdy nie minie, ale jeśli tak, żyj tak, jakby właśnie jutro miał się skończyć twój świat.
Rozpalmy razem kali na dalekich wyspach. W głowach macie tylko papier i znaczki super.
Nie wiecie, czy do jutra będzie kręcić się świat.
Siema widzowie, witam, siemaneczko, elo elo. Siema widzowie, witam. Witam, wiem, że lag, no burza u mnie jest niestety, widzowie, sorry. Witam serdecznie, co tam u was widzowie, jak tam, jak tam? Kurde, no aż takie lagi to nie bez przesady, ej. A czemu Olik dalej cię nie mam znajomych? Do dnia teraz za to. Słucha? Dodać? Dobra, to dzięki serdecznie. No bez przesady, ten internet jest, nie wiem, to zrób live pogadanka, nie no bez sensu. Później nie będzie tak lagowało, ale bez przesady, no ale żeby aż tak nie działał internet. Co ja mam skończyć YouTube'a i same odcinki robić bez live'ów? Naprawdę? Wszyscy się patrzą. Siema Mati, witam serdecznie. Loso, dobra, to stary, dzięki serdecznie. Ej, w ogóle widzę, topka jest nowa. Zaraz wam pokażę topkę. A Mati 2. Siemaneczko, dobra. Niech się ktoś masz za to. Dobra, to stary, dzięki. Jak do pierwszy, jak mi internet nie działa? No dlaczego aż tak nie działa? Co ja mam coś słabe? Już się bawię ustawieniami, więc sekunda. Dzięki za donata, stary, dzięki, sorry Sebik, no zaraz puszczę jeszcze raz tego donata. Dzięki, stary, serdecznie, dziękuję. Wow, czekajcie, sobie fastest cost, czekajcie. Ty się patrzą. Czekajcie, tylko sprawdzę sobie ten, muszę zobaczyć sobie podgląd, jak to wygląda mniej więcej. Live pogada, nie, nie odda. Na razie może później przyjdę, to siemano, kurde. Siemano, trzymaj się, trzymaj. No i dlaczego takie Ojej, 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 oj, nie denerwuj się. Nie denerwuj się.
Denerwuj się. Ja Nie, zaraz zacznę klnąć, przepraszam. O co chodzi z tym internetem? Siema, witam, witam, siemaneczko wszystkim. Jak to działa, że teraz jest dobry internet, a potem... W sensie teraz jest słaby, a dopiero potem działa. Mi się wydaje, że mam słabe ustawienia. Czekajcie, nie. Mati, mam splaya. Nie, ja na chwilę Robloxa wyłączę. No i jak Robloxa wyłączyłem, od razu działa. Ten Roblox tak obciąża. Co zrobić, gdy podczas live na OBS są mocne spadki bufora? Nie, jak? To nie O, donate! Dzięki, Mator.
Masz dobry komputer i
Sigma, Sigma boy, Sigma. Wiem, że mam lagi, wiem, dlatego próbuję to ogarnąć. Dzięki, Mator, stary, dzięki serdecznie.
Mator. 1 złoty. Wspieram pro streamera Nexish King Mator King i możecie pisać na czacie Giz Mator, bo zara mam 9K sub, więc pozdrawiam was wszystkich i Nexisha i szkoda, że lagi, ale to nie Nexisha wina, a i zapraszam was
Mator, nie promuj się tu. Dzięki za donata, ale nie promujemy się, czekajcie.
chcesz zacząć streamować? Zaraz pokażę Tobie, jak to zacząć. Wpierw wejdź sobie w OBS, w ustawienia zaawansowane i ustaw priorytet procesu na wysoki. W tej chwili
Co mam ustawić na wysoki? Czekajcie, ja na chwilę wyłączę streama. Okej. No teraz włączę Robloxa, to będzie lag. Pewnie. Nie rozumiem tego internetu, naprawdę przysięgam, no nie moja wina. Ja nic nie poradzę, no. Dobra, chyba dzisiaj się nie uda live'a. Przysięgam.